Dzień dobry kochani, witam Was w kolejnym vlogu z Chin. Aktualnie mamy majówkę, tutaj w Chinach też się obchodzi takie święto i już od dwudziestego dziewiątego kwietnia do trzeciego maja mamy wolne, nie mamy castingów, nie ma sesji zdjęciowych, także stwierdziłam, że wykorzystam te dni wolne jakoś bardziej produktywnie i zabieram Was dzisiaj na małą wycieczkę. Znalazłam na mapce bardzo ładne miejsce, coś a la park, tam też powinny być jakieś takie tradycyjne chińskie świątynie, także powinno być naprawdę fajnie i teoretycznie mogłabym użyć taksówki jako środka transportu, no ale co to by był za vlog i w ogóle co to by była za atrakcja, jakbym po prostu wsiadła w taksówkę. Także będziemy korzystać dzisiaj z chińskiego metra, pokażę Wam, jak to wygląda. Ogólnie ja w Chinach rzadko korzystam z komunikacji miejskiej, a to dlatego, że praktycznie od poniedziałku do piątku jeździmy na sesje zdjęciowe taksówkami. Agencja zamawia dla nas taksówki, także będę korzystać z tego metra może trzeci albo czwarty raz w życiu. Zobaczymy, mam nadzieję, że sobie poradzę. Mamy ze sobą oczywiście Google Map, także damy radę. I całkiem przypadkowo ubrałam się na beżowo, jestem w takim klimacie przyrodniczym. Mi się od razu takie stylówki w takich kolorach i kapelusz kojarzą z takich bardzo popularnych programów przyrodniczych, taki klimat safari właśnie. No może dzisiaj nie będziemy na safari, ale też będzie fajnie. Mapa pokazuje, że mamy do przejścia niecałe dwa kilometry do stacji metra. Później e, wsiadam do niebieskiej linii, jadę dwie stacje i później już tylko sześćset metrów do celu. Ogólnie za długo tym metrem nie pojedziemy. Mogłabym też wynająć rower, bo jest ich tutaj naprawdę sporo, ale powiem Wam szczerze, że mam lekkie obawy co do em, jeżdżenia tutaj rowerem. Nie mam kasku, oni ogólnie jeżdżą tutaj jak szaleni. Nie wszędzie są też ścieżki rowerowe, jeżdżą po chodnikach albo po ulicach, także chyba jednak wybiorę metro. Tego mi właśnie było trzeba w ten upał i skwar. Malinowa mrożona herbatka, zresztą nazwisko zobowiązuje, nie mogło być inaczej.
Często jak dodaję jakieś stories na Instagramie, że chodzę tutaj, podróżuję sobie, zwiedzam sama, to pytacie się mnie, czy ja się nie boję, czemu nie chodzę z dziewczynami z agencji. No słuchajcie, czasami jest tak, że no nie zawsze trafi się taka ekipa na kontrakcie, z którą spędzacie mnóstwo czasu. Ja na przykład na taką ekipę trafiłam w zeszłym roku. Naprawdę mieliśmy super vibe, wychodziliśmy sobie razem zwiedzać w góry, jeździliśmy na plażę do innych miast, także naprawdę mieliśmy fajną paczkę, ale no nie zawsze tak jest. Te kontrakty modelingowe są jednak na tyle specyficzne, że przylatujecie do obcego kraju i spotykacie tam dziewczyny z całego świata, które no nie zawsze mówią dobrze po angielsku, nie wszystkie są takie mega otwarte na nowe znajomości, także to jest totalna loteria, jeżeli chodzi o poznawanie tutaj ludzi. Ja też jestem taką osobą, która jakoś nie ma problemów po prostu ze spędzaniem czasu sama ze sobą. Nie, nie przeszkadza mi to, ja wręcz lubię po prostu czasem sobie wyjść sama, pozwiedzać, pochodzić sobie i też jest bardzo fajnie, nie potrzebuję cały czas mieć po prostu kogoś do towarzystwa tutaj. Linia, do której mam wsiąść, to jest linia numer osiemnaście i tutaj również możemy zobaczyć tą linię numer osiemnaście, także naciskamy i szukamy Long Tan, jest tutaj i wyświetla nam się od razu e, kwota i płacimy, tutaj wybieramy płatność, czy WeChat, czy gotówką, czy Alipayem. Ja zapłacę aplikacją Alipay. I tutaj wyświetla nam się kod, który po prostu musimy zeskanować, żeby zapłacić. I płacimy aż trzy R M B, słuchajcie. Gotowe. Co ciekawe, słuchajcie, tutaj nie dostajecie papierowych bilecików, tylko takie oto żetony, prawie jak do gry w kasynie. I ten żeton już jest tak nabity, że nie możemy wysiąść na innej stacji niż tą, którą opłaciliśmy. I jak będziemy chcieli pojechać dalej, to po prostu nie przejdziemy przez bramki i będziemy musieli iść do ochrony, dopłacać po prostu za tą dodatkową trasę. Powiem Wam szczerze, że bez Google Maps to ja z domu się nie ruszam i naprawdę wszystko jest wytłumaczone w tak prosty sposób, krok po kroku, że ciężko się tutaj zgubić, nawet w Chinach. I tak, moi drodzy, wygląda metro w Chinach. Tutaj te niebieskie linie oznaczają początek kolejki. Dzisiaj akurat nie ma ludzi, bo jest święto, ale normalnie tutaj, tak jak widzicie, są oznaczone strzałkami i wszyscy tutaj w rządku ładnie ustawiają się w kolejce i po kolei wchodzą do metra. Wszystko z kulturką.
Dzisiaj jest idealny dzień na zwiedzanie, przez to, że jest święto, tutaj jest naprawdę mało ludzi. Normalnie w dni pracujące w ciągu dnia w życiu bym nie usiadła, nie byłoby tutaj miejsca. Czasem jest nawet tak, że po prostu nie wejdziemy do metra, bo jest za dużo ludzi i trzeba wtedy czekać na kolejne. No ale jeżdżą one dosłownie co dwie minutki, także nie ma z tym najmniejszego problemu. Te metra tutaj w Chinach są naprawdę turbo czyste, aż pachną nowością, także sama przyjemność korzystać z tego środka transportu, naprawdę. Mamy to, jesteśmy na miejscu. Miałam pewne obawy, bo do końca tej miejscówki nie sprawdziłam, więc mogło się okazać, że na przykład jest dzisiaj zamknięta, albo nieczynna, albo w budowie. Tutaj naprawdę wszystko jest możliwe, ale jest tutaj całkiem sporo ludzi i zapowiada się naprawdę fajnie. Nawet tego nie sprawdziłam i okazało się, że trzeba tutaj kupić bilety, ale udało mi się bez problemu ten bilet nabyć i zapłaciłam szesnaście R M B, czyli no naprawdę niewiele, a już po samym wejściu naprawdę zapowiada się obiecująco. A na wejściu automat z mrożonymi herbatkami i powerbanki, czyli zestaw obowiązkowy każdego Azjaty. Uczę się na błędach, wzięłam tym razem ze sobą spray na komary, bo w takich tropikalnych warunkach dzisiaj naprawdę mogłoby być ze mną źle, gdybym się nie popsikała.
Podczas pobytu w Chinach bardzo często spotykam się z tym, że pary robią sobie sesje zdjęciowe właśnie w takich miejscach, ale to nie są byle jakie sesje zdjęciowe, to są takie bardzo tematyczne sesje zdjęciowe. Oni są poprzebierani w jakieś takie, wiecie, suknie balowe, w garnitury, kobiety mają gorsety, kapelusze, więc oni są bardzo mocno ucharakteryzowani. I no, podczas mego pobytu tutaj w tym parku już minęłam trzy takie sesje zdjęciowe. A najfajniejsze jest to, że tego typu tropikalne miejsca możecie znaleźć dosłownie kilka kilometrów od ścisłego centrum Guangzhou. A tutaj stacja łowiecka, panowie sobie łowią rybki. I myślę, że z tym moim kapeluszem pasowałabym tam idealnie. Zobaczcie, jak tutaj jest pięknie. I to jest fajne właśnie w tych moich takich spontanicznych, niezaplanowanych wycieczkach, że ja po prostu idę przed siebie i odkrywam tego typu miejsca. Wychodząc z parku, kupiłam sobie jeszcze wodę kokosową i powiem Wam, że u mnie z tą wodą kokosową bywało naprawdę różnie. Miałam takie momenty, że totalnie mi ona nie smakowała, miałam wręcz odruch wymiotny, jak próbowałam ją wypić, a teraz mam taki czas, że wielbię wodę kokosową. Mogę ją pić codziennie. Zresztą no, tutaj przy takich temperaturach i przy tak dużej wilgotności naprawdę ta woda kokosowa to tutaj zbawienie. Nie podołałam, słuchajcie, nie wróciłam metrem, e, zamówiłam taksówkę, ale mam na to usprawiedliwienie. E, słuchajcie, chyba z godzinę szukałam wyjścia z tego parku. E, ten fragment o wodzie kokosowej, który nagrywałam wcześniej, ja byłam przekonana, że ja już jestem przy wyjściu. E, I jak widać, byłam w naprawdę wielkim <laughs> błędzie. Okazało się, że byłam w samym środku tego parku. Próbowałam znaleźć to wyjście z dobrą godzinę. Za każdym razem znaki pokazywały mi inną stronę. Także naprawdę się naszukałam tego wyjścia i jak w końcu je znalazłam, to już mówię nie, marzę po prostu o taksówce i klimatyzowanym samochodzie. Także zamówiłam taksówkę, jestem już w mieszkaniu. I słuchajcie, strasznie się cieszę, że się zmobilizowałam dzisiaj i wyszłam z domu, bo miałam rano takie, wiecie, Trochę mieszane uczucia odnośnie tego y, zwiedzania dzisiaj, bo po pierwsze jest strasznie duszno, po drugie trochę mi się samej nie chciało, też nie wiedziałam dokładnie, gdzie chcę iść, co tam będzie, czy to w ogóle będzie otwarte, ale wyszłam z domu, zobaczyłam kolejne fajne miejsce na mapie Guangzhou, także bardzo się cieszę. I bardzo się też cieszę, że mogłam Wam pokazać, pokazać Wam kawałek tego miasta z takiej trochę innej strony, nie tylko sesji zdjęciowych i centrum handlowego, tylko, tylko coś więcej. Także bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę, komentarz i subskrypcję, tak to chyba szło. I do zobaczenia w kolejnym vlogu.